Konsultacja, najlepsze rozwiązania zarządzania czasem. Wszystkie także rozwiązania znajdziesz w opisie pod tym filmikiem dla zarządzania czasem, link Upskill-online i także tam będą moje te konsultacje. I dlaczego konsultacje to najlepsze rozwiązania z tematu zarządzania czasem? Dlatego, że po prostu przychodzisz na tą konsultację, a jeszcze <clears throat> dodatkowo u mnie są te konsultacje za opinię, także w ogóle są oni prawie za darmo. I to jest po prostu najlepsze twoje rozwiązanie, dlatego że za godzinę otrzymasz rozwiązanie na wszystkie swoje problemy. I to jest szybko i efektywnie. Zamiast tego możesz oczywiście za darmo oglądać wszystkie moje filmiki zarządzania czasem, ale stracisz na to jak minimum gdzieś tydzień, dlatego żeby obejrzeć wszystkie moje filmiki, dlatego że ich są ponad 1000 filmików. Są jak i krótsze, jak i dłuższe. Także transmisje, które czasami trwają po 30 minut. I to już sprawia to, że konsultacja jest lepsza za te wszystkie filmiki, także darmowe materiały zarządzania czasem, także które znajdziesz w opisie pod tym filmikiem Upskill-online i tam będzie link na te darmowe materiały, które możesz otrzymać. A za pomocą tej konsultacji po prostu przychodzisz, rozwiązujemy Twój problem zarządzania czasem, tak żeby szybciej osiągać swoje cele albo takie podobne tematy, na przykład motywacja długoterminowa, jak mieć motywację długoterminową i takie podobne tematy, które znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link Upskill-online. <clears throat> I za jedną godzinę otrzymasz jak najefektywniejszą i najszybsze rozwiązanie swojego problemu.